Dotarliśmy oto do Karlskrony. Przypłynęliśmy promem Stena Line, który płynął całą noc. Nad ranem zapakowaliśmy się w autobus numer 6 z terminala promowego i dotarliśmy do centrum. Jesteśmy w parku Hoglands, jeżeli dobrze umiejscowiamy się na mapie. Będziemy niedługo szli w tamtym kierunku, ponieważ tam znajduje się pomnik założyciela tego miasta. Karlskrona to miasto, które założone zostało w 1680 roku, tak jak mówiłam, przez króla Karola XI. I była to baza szwedzkiej floty wojennej, moi drodzy. Dzisiaj, ponad 300 lat później, szwedzka marynarka wojenna wciąż tutaj ma swoją bazę. Jest to miejsce swoistego połączenia tradycji z nowoczesnością. W 1998 roku miasto to zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, ponieważ uznano, że imponująca i świetnie zachowana architektura miasta na to właśnie zasługuje. Miasto w ogóle składa się z 33 wysp, a w całym archipelagu znajduje się ich ponad 1500. W zeszłym roku, czyli w 2014, Centralny Urząd Statystyczny w Szwecji ogłosił to miasto najsłoneczniejszym w całym kraju. I generalnie o tym mieście mówi się, że jest to taka Szwecja w pigułce. Idziemy zobaczyć, co w tej Szwecji w pigułce można zwiedzić. To ja do Was mówiłam i mam taki piękny przewodnik, z którego będę czerpać dla Was informacje o Karlskronie. Jesteśmy oto w centrum Karlskrony. Jest ono umieszczone na wyspie Trossos, ja nie wiem, jak to się czyta. I właśnie Wielki Rynek stanowi jej dokładny środek. Po środku na postumencie stoi Karol XI. Idąc sobie od Wielkiego Rynku, tak się to nazywa, chociaż wcale nie jest duże, dotarliśmy na targ rybny.
Fisktorget się to nazywa po szwedzku. I niegdyś to miejsce tętniło życiem, moi drodzy. To tutaj rybaczki sprzedawały świeże ryby. Obecnie o tym fakcie przypomina widziana przez Was rzeźba rybaczki Fiskgumman. I rzeźbę tę zrobił Erik Huglund. Wysepka Stakholmen wygląda tak. Jest to ostatni niezabudowany szkier w centrum miasta. Oto dotarliśmy do dzielnicy małych domków. Pierwsze osadnictwo w Karlskronie tak właśnie wyglądało na nabrzeżu. A mały włos byśmy nie przegapili tego miejsca. Żeby się tu dostać, niestety trzeba pokonać ze dwie albo trzy górki. Zbliżamy się oto do kościoła Admiralicji, moi drodzy. Jeżeli chodzi o kościół Admiralicji, to został zbudowany w 1685 roku. Jest to jeden z największych skandynawskich drewnianych kościołów i pierwotnie miał być tylko budowlą tymczasową. Rzeźba stojąca przed kościołem to rzeźba Matsa Rosenboma. Historia mówi, żeby podnieść mu kapelusz i wrzucić pieniążek, rozejrzeć się naokoło, a może zobaczy się malutką rzeźbę chłopca wybiegającego z książki. A oto jest nasz wybiegający z książki chłopiec, który jest bohaterem cudownej podróży autorstwa Selmy Lagerlöf, bardzo utytułowanej szwedzkiej pisarki. Od samych początków Karlskrony, moi drodzy, na Nabrzeżu Królewskim, które się nazywa Kungsbron, mieszkańcy Karlskrony witali przybywających od strony morza królów Szwecji. To, co widzicie tutaj, ten różowo-biały budynek, to dawna rezydencja gubernatora regionu. Dzisiaj pozostaje do dyspozycji wojewody. Tutaj widzimy popiersie Erika Dahlberga. Jest to twórca planu miasta Karlskrona i jego fortyfikacji. Był również kartografem szwedzkiej armii w trakcie wojen z Polską. Dzięki Jego pracy jednakże mamy świetnie do dzisiaj zachowane mapy polskich miast z XVII wieku, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tu natomiast możecie zaobserwować sobie bastion Aurora, który również biegnie wzdłuż wybrzeża, fortyfikacja obronna. Kamil pracuje, to ci nie będziemy mu przeszkadzać. Dotarliśmy oto do Muzeum Morskiego, czy też Muzeum Marynarki Wojennej. Tu możemy się dowiedzieć, że Stocznia Marynarki Wojennej w Karlskronie była w XVIII wieku największym zakładem pracy w Szwecji. Tu mamy pokazany warsztat wyrobów, moi drodzy, z miedzi. Bardzo sugestywny i fajny sposób. Doszliśmy do sekcji broni różniastej. Zobaczcie. Nawet nie umiem tego wszystkiego nazwać. Karlskrona zostaje z nami.